Hej moi drodzy, z tej strony Ogniem Plujący po cichu ponownie e, przyszedłem powrzucać trochę figurek. W ostatniej części o tym, jak je budować te dranie, e, wspomniałem o czymś, co się nazywa The Green Stuff albo Liquid Green Stuff. Taka od plastelina uzupełniająca też pary. Pamiętacie, jak mówiłem o składaniu figurek, że nie zawsze to super do siebie pasuje? No to proszę Was bardzo. E, widać tutaj tą dość sporą szparę. I jeżeli w tym momencie coś, czegoś z tym nie zrobimy, to ta szpara tam zostanie do momentu, aż będziemy budować następne. Tu była taka sama, tu już jest po użyciu Liquid Green Stuffu, więc widzicie, ta szpara jest mniejsza, troszkę się to wypełniło, dopasowało. Jest na razie na zielono, nie ma jeszcze podstaw, także będzie ok. No ale dobra, zademonstrujmy Wam, jak to się robi, żeby nie było, żeby nie było pytań, że a, bo ty ogień tam gówno wiesz. Jak to czasem bywa. Eee, dobra, mamy Liquid Green Stuff. Nazwa troszkę mylna, bo szczególnie liquid to on nie jest. Nakładamy tego trochę na pędzel, tak żeby było. Sugerowałbym od razu potem zamknąć pojemnik. Można go też troszkę rozcieńczyć, jeżeli się chce. I nakładamy w miejscu, gdzie chcemy wypełnić te przejścia. Czyli dla mnie jest to głównie ten punkt. I jedziemy z jednej strony, z drugiej. Tak lekko tym pędzlem to wpychamy, żeby było w miarę dopasowane. Wiem, na razie widać jeszcze tą szparę tutaj. Jak widzicie, już jest moment. Ja, jako że nie szczególnie dbam o... Hmm, jakby to powiedzieć. O to, czy mam czyste ręce w trakcie malowania, czy nie. <coughs> Sorry, wybaczcie. To kańczam zazwyczaj to jeszcze potem przejeżdżając lekko palcem, ponieważ to dopasuje Wam fajnie to stanowisko z jednej, z drugiej strony, a że Wasze palce są dość czułe, to od razu wyczujecie, o co chodzi. Ważnym punktem programu jest mieć wtedy jakąś chusteczkę czy coś, bo inaczej Was wasze matki, żony i kochanki no raczej pomordują, jeżeli będziecie próbować wycierać się w obrusy czy też w ciuchy własne. Także ja w tym momencie akurat chusteczki nie wziąłem, no bo fajnie jest mówić o rzeczach, a samemu nie zrobić, nie? A że stwierdziłem, że nagrywam filmik tak na szybko, to dosłownie teraz zdjąłem wszystko i mi to tak wychodzi. W momencie, jeżeli dajemy ten liquid green stuff w tych miejscach, osiada on sobie, dopasowuje się i no nadmiar najlepiej zdjąć sobie potem z pędzla już, żeby pędzel szybko też wyczyścić, bo to jak zaschnie, to to już jest dość twardawe.
E, także po dopasowaniu on się zjedzie razem, poskłada i tak w miarę naprostuje na tych szparach. Będzie efekt końcowy mniej więcej taki. Można zawsze dodać potem drugą warstwę, trzecią warstwę, jak ze wszystkim w Warhammerze. E, trikiem jest to, żeby nie przeginać, nie dokładać sobie kolejnych jakby detali. Przynajmniej jeżeli chcecie ponaprawiać, bo oczywiście jeżeli chcecie zmodyfikować waszą figurkę, dodać coś, coś wybudować, no to do tego Liquid Green Stuff też jest zajefajny. Można porobić, można potem tym rzeźbić jakoś. Eee, i uczynić to, co się chce, żeby to pasowało do końca. No, także w tym momencie ja już e, z tymi kończę. One sobie zostają na wierzchu i będziemy się widzieć w następnym odcinku, w którym będziemy omawiać nakładanie podkładów, czyli tą podstawową część tego, jak tu e, to draństwo pomalować, przygotować sobie do budowy. E, no i już mieć coś, żeby podładować farbki. O proszę. Już zaczyna znikać coraz bardziej ta szpara. O, tak jakby. Trochę tam jeszcze będzie widać, ale jak to przesnie, założę drugą warstwę i powinno być ok. Także jeżeli Wam się to do czegoś przydało, coś z tym jest, no to walcie te lajki, dawajcie subskrypcje. Kto wie, może rzeczywiście wrócę na dłużej. Do usłyszenia. Hej!